To co, może pora tak jak ja wybrać się na trochę do Ameryki? Tym razem za sprawą klubu z ligi MLS, wyciągając koszulkę San Jose Earthquakes. Czekam na wasze suby z dzwonkami. Są? No to lecimy! San Jose Earthquakes to jeden z 10 klubów założycieli amerykańskiej ligi MLS. Ba, jako San Jose Clash zagrali w pierwszym i wygrali pierwszy mecz tej ligi 1-0 z DC United. Clasico? California Clasico. Tak mówi się o rywalizacji San Jose z ich największym rywalem, czyli LA Galaxy. Tytuły? Dawno. Wygrany Puchar MLS w 2001 i 2003 oraz Supporters Shield dla najlepszej drużyny sezonu zasadniczego 2005 i 2012. W 2018 otrzymali natomiast tak zwaną drewnianą łyżkę, czyli trofeum dla najsłabszej drużyny ligi. W 38 meczach zgromadzili wtedy 21 punktów. Nazwa Earthquakes powstała już w 1974 z myślą o lidze NASL. Trzęsienia ziemi wybrano ze zgłoszeń w konkursie lokalnej gazety i nie spodobała się z powodu bliskości uskoku San Andreas. Legendą San Jose jest oczywiście Amerykanin polskiego pochodzenia Chris Wondolowski, który chciał nawet grać w naszej kadrze, a obecnie jest najlepszym strzelcem w historii ligi MLS. Klub zmieniał swój branding i logo kilkakrotnie. Warto więc skupić się na tym, że kolory ich koszulek przeważnie pozostawały takie same, niebiesko-czarne z domieszką białego. San Jose było też pierwszym klubem piłkarskim w Ameryce, który jakąś część pieniędzy ze sprzedaży koszulek przekazywał organizacji non-profit, dokładnie 5% na Fundację Marynarki Wojennej USA. San Jose swoje mecze rozgrywa na Avaya Stadium. 18-tysięczny obiekt powstał w 2015 roku i jest pierwszym w historii tylko piłkarskim stadionem w okolicach San Francisco. A to moja domowa koszulka San Jose Earthquakes z 2014 roku z dużym logo klubu, producenta technicznego Adidasa i logo amerykańskiej ligi MLS na ramieniu. To model Climacool z popularnymi trzema pasami i naprawdę ciekawym wzorze na materiale. Zapomniałem tylko pokazać wam wnętrze kołnierzyka i napis San Jose i rok powstania klubu 1974. Dlatego chcę, żebyście wy nie zapominali o szafie fana, klikali w czerwony przycisk z dzwonkiem łapki w górę i do tego samego przekonywali znajomych. Na razie!